Front Porch Blues, czyli Lauba Pełno Bluesa, jak co roku ściągnęła do Chorzowa miłośników bluesa z całej Polski. Przez trzy dni w Sztygarce można było posłuchać polskich i zagranicznych wykonawców.
To są takie trzy grupy wykonawców. Ślą- śląskie środowisko bardzo bogate, nowe twarze, szczególnie ci, którzy w ankiecie w, w, w kategorii odkrycie roku pokazują się na wysokich pozycjach. Czesi, Słowacy i też wykonawcy polscy, których, o których wiem, że warto ich pokazać. Lauba ma swój klimat poprzez te trzy filary, prawda? Śląska, no śląskie brzmienie, czesko-słowackie i, i to, to co nowego, to co ciekawe. No bo no nie sztuka zaprosić największe gwiazdy i zrobić kolejną kopię jeszcze jednego tego samego festiwalu, czy podobnego. Ale wielu wykonawców nigdzie indziej, nie, w żadnym festiwalu nie występuje w Polsce o takiej randze, o, takiej, o, o, o takim formacie.
Podczas tegorocznej Lauby jubileusz pięćdziesięciolecia pracy artystycznej obchodził Leszek Winder.
Wczoraj byłem w kinie, trzeci rząd siedzę sam.
Na każdy rocznik szykujemy jakieś specjalne wy- wydarzenie i w tym roku no bez, bezdyskusyjnie benefis Leszka Windera, no jednego z największych muzyków w dziejach polskiej muzyki. pięćdziesiąt lat na scenie, z Leszkiem tutaj się na, na nas po, pokazali najwięksi jego przyjaciele, partnerzy muzyczni. No i to, to jest wydarzenie, które, które przejdzie do historii. Sztygarka jest to miejsce magiczne, przeurocze i naprawdę niepowtarzalne. I widzimy to też na naszym festiwalu, gdzie może mówię to jako chorzowianin trochę ze smutkiem, że chorzowianie są w mniejszości, ale to jest ich strata. Chorzowianie, wy tracicie, bo tu się dzisiaj zjechała bluesowa Polska, z najprzeróżniejszych stron przyjechali fani bluesa. Przyjechali tu raz i będą tu przyjeżdżać, bo to jest, to już jest narkotyk. Sztygarka przyciąga, czaruje, no jest to magia tego miejsca.
No super, super klimacik, no, no czuć bluesa, co mogę powiedzieć.
Z piąty raz tutaj jestem. Akurat w tym miejscu jestem drugi. Graliśmy też akustyczny koncert z, z Andrzejem Makarewiczem Makarem, którego pozdrawiamy bardzo serdecznie. Ale tak, to tutaj graliśmy też jeszcze Lauba kiedyś, pamiętam parę lat temu była w Skansenie, były takie sceny i tak dalej, to tam też miałem, miałem przyjemność grać. Ale no uwielbiam tu wracać i tutaj jest bardzo fajny klimat i cieszę się, że w ogóle ten festiwal jest.